Bigos to potrawa, która od lat gości na stołach przy różnych okazjach. Przepisów na to, jak go przygotować, jest wiele. I naprawdę wielokrotnie jadłam pyszne bigosy przyrządzone według różnych receptur. Moim zdaniem, jak to przy kapuście, sekret leży w długim, wolnym gotowaniu. A najlepiej, kiedy bigos jest kilka razy odgrzewany. Listę składników oraz opis przygotowania mojego bigosu znajdziecie na stronie talerzpokus.tv. Mięso wołowe kroję na mniejsze kawałki. Podsmażam na patelni na niedużej ilości rozgrzanego oleju. Kiedy mięso jest obsmażone, dodaję sól i pieprz. Podlewam wodą i duszę pod przykryciem około 20 minut. Do garnka z kapustą kiszoną wlewam wodę. Przykrywam i gotuję na bardzo maleńkim ogniu. Mięso wieprzowe kroję na mniejsze kawałki i dodaję na patelnię do wołowiny. Mięsa duszę razem przez kolejne 30 minut. Cebulę kroję w kostkę i dodaję do duszącego się mięsa. Ponieważ moja domowa kapusta jest kwaśna, odlewam z niej wodę z pierwszego gotowania i wlewam świeżą. Dalej gotuję na bardzo wolnym ogniu. Nie chcę, żeby się rozgotowała. Pieczarki przekrajam na pół i kroję w plasterki. Dodaję je do mięsa i cebuli.
Duszę do momentu, aż woda odparuje. Pod koniec duszenia doprawiam solą i pieprzem. Z kapusty odlewam nadmiar wody. Dodaję do niej mięso, cebulę i pieczarki. Nieco sosu sojowego i łyżkę masła. Bigos mieszam i gotuję około 30-40 minut, tak aby kapusta i inne składniki były miękkie. Kiedy bigos zupełnie wystygnie, ponownie go podgrzewam, aż będzie gorący i zostawiam do ostygnięcia. Bigos to jedno z moich ulubionych dań. A po inne przepisy zapraszam Was na stronę talerzpokus.tv.